A, Szpakowo. Mała wieś, zapomniana przez świat, ale dla mnie to cały świat jest. Tu się wychowałem, tu się nauczyłem. Co to znaczy ciężka praca. I tu pewnie też zostanę do końca moich dni. Bo ojciec zawsze mi powtarzał, ziemia nie zdradzi. Jak będziesz jej słuchał, to cię wyżywi. Ale nie uprzedził mnie, że może też zniszczyć człowieka szybciej niż jakikolwiek dług. Zostawił mi to gospodarstwo i milion złotych kredytu. Maszyny, stare graty, których nawet zomiarz by nie chciał. Traktor dymi jak parowóz, pług skrzywiony, a kombajn sprzedałem na złom, złomiarz litościwie na mnie spojrzał. Został po nim tylko header. Stoi pod ścianą stodoły, jakby jeszcze wierzył, że kiedyś znów wyruszy w pole. Nie mam pracowników, nie mam nowoczesnego sprzętu. Mam tylko własne ręce, trochę siły, resztki wiary. I jeden cel. Stanąć na nogi, spłacić długi, odbudować gospodarstwo i żyć tak, by nie wstydzić się patrzeć ojcu w oczy. To nie będzie łatwe, będzie błoto, pot, może i łzy, ale nie po to urodziłem się w Szpakowie, żeby się poddać. Dzień po dniu, sezon po sezonie, krok po kroku odbiję się od dna. To moja historia. Historia biedaka z jednym celem. Zostać panem na własnej ziemi. Aj, aj, aj. Kolejny dzień zbiorów. Na szczęście wypożyczyłem sobie kombajn od sąsiada na parę dni, żeby ściąć ten rzepak, czy kij wie, co tam mi urosło w końcu. Mój poprzedni kombajn, no szlag trafił w ostatnim sezonie. Więc widzę, że sąsiad miły facet i pożyczył. No, pożyczył. Wypożyczyłem od niego, niestety musiałem zapłacić. Więc niestety. Więc muszę się śpieszyć tym bardziej, żeby nie płacić od niego więcej, bo powiedział mi, że sąsiad szuja niestety, ale powiedział, że po prostu będę płacił coraz więcej każdego dnia. Więc lepiej się pośpieszyć. Czy jadę tędy? Nie wiem, kto projektował ten wjazd, ale ktoś projektował. No zaraz zobaczymy.
Może po prostu tyłem wjadę. O! Tą drogę by się przydało zasypać w końcu. O, ta brama też się otwiera nieźle. Jak ja na gospodarstwo wjadę. Ciekawe. Ale że Majana przy budownictwie odwalił. Zaraz naprawimy. Dobra. Na szczęście jest jeszcze jedna brama na gospodarstwie. Tylko też bardzo cienka niestety. Jak ja header wezmę? Jak ja wezmę header? To ja już sam nie wiem. Nie mogę go podpiąć? Jakiś ty masz problem? O, teraz się wpięło. Dobra, nie widzieliście tego przesunięcia, nie wiem, czemu nie chciał się podnieść. Jakby ta brama się szerzej otwierała.
No, niciula się nie zmieszczy tam. Nie. No to jeszcze jedno cięcie. Okej, dobra. Teraz będzie wszystko w porządku. Więc wracając. Dobra, musimy to w końcu pokosić. Jak już sąsiad wypożyczył, to trzeba wykorzystać. Ładne urosło. Lecimy. Dobra, ścinamy tutaj. Będziemy potrzebować trochę pomocy pewnie. I będziemy musieli sprzedać to żyto od razu, bo sucho z hajsem. Okej, bierzemy naszą jedną z naszych maszyn i jedziemy. Google to jest nasza nowa postać. Tako. Pyk, dobra. Nasz C360. Miałem zamiar jakby pod fabułę kupić bardziej gruzowaty. Ale niestety nie mogłem znaleźć. Ale grałem paczkę shaderów na po prostu po czasie, żeby go rdza zżerała, jak i inne maszyny po prostu przez niszczenie.
Więc mam nadzieję, że w czasie używalności rdza go zeżre. Bo jest jakby dopiero nowy kupiony. W teorii w sklepie dopiero, żeby przygotować scenariusz. Wszystkie maszyny są w teorii nieskazitelnie czyste, ale wyobraźcie sobie, że jest po prostu zżerany przez po prostu ogólnie przez to wszystko. Jak widzowie, rozpoczynamy już drugie pole z jęczmieniem. Jest ono o wiele większe niż tamto, więc z tym polem będzie o wiele więcej zabawy. Więc lecimy.
Okej, widzowie, więc pora teraz iść i oddać sąsiadowi kombajn. Więc wyjeżdżamy. Mogliśmy w sumie tamtędy. A spróbujmy zrobić tak. Może się nie zniszczy nic. O! Okej.
Dobra. Lekko popchnąłem, można powiedzieć. A to bardzo cienka droga. Dobra. On się co weźmie. Dzięki za oglądanie. Jeśli dotrwałeś do końca, to szacun. YouTube wrzucił tu jakiś film. Nie mam pojęcia, czemu akurat ten, ale może coś w tym jest. Kliknij, sprawdź, może to będzie najlepsza rzecz, jaką dziś zobaczysz, albo największe rozczarowanie. Ale przynajmniej nie będziesz sam. Do następnego.